Ach tak.
What is it, Asahi?
Potężna magia szminki i odrobiny różu.
This is so much fun. I don't usually wear makeup.
I nagle Asahi wygląda na trzydziestopięciolatkę, sto procent potwierdzone info.
You're looking good.
Ty wciąż wyglądasz jak gdzie...
What about me?
Why should I care?
Damn. Wait, uh, but do I still look fifteen?
Not so sure about the fake mustache.
A mustache is an age-old symbol of wisdom and maturity.
Jesus.
Shut up, old-timer.
Jeszcze jak?
<laughs> I'm just saying, it's a bit...
It's fine. Angels will be looking at our gauntlets, not our mustaches.
Tylko czekam, aż yy, Hallelujah odpadnie ten wąs w losowym momencie.
They may not look at your whatever, but my mustache cannot be denied.
Nie zdążyłem nawet przeczytać tej wiadomości, żeby było zabawniej. I nie wiem, czy chcę wiedzieć, co tam było.